Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w trzecią niedzielę Wielkiego Postu i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Łukasza dostajemy od Pana Jezusa bardzo mocne słowa. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. I do czego zachęca nas Pan Jezus poprzez te słowa? Obraz, który przedstawia nam Ewangelia, to obraz Galilejczyków, którzy zginęli od ręki Piłata, o 18 osobach, którzy zginęli pod wieżą Siloe. I Pan Jezus mówi, czy myślicie, że oni byli większymi grzesznikami niż wy? Nic podobnego. Ale właśnie te słowa Pana Jezusa, który mówi, jeśli się nie nawrócicie, tak samo zginiecie, to zachęta do tego, abyśmy właśnie nawracali swoje życie, abyśmy zmieniali swoje życie, abyśmy byli przygotowani na śmierć, bo tak naprawdę nie wiemy, co czeka nas jutro. My często planujemy, co będziemy robić w dalszych tygodniach, miesiącach, a tak naprawdę możemy zginąć nawet tej dzisiejszej nocy. I dlatego właśnie ta zachęta Pana Jezusa, abyśmy byli przygotowani na śmierć, abyśmy byli pojednani z Panem Bogiem, abyśmy byli pojednani z drugim człowiekiem, abyśmy byli pojednani nawet sami ze sobą. Czyli krótko mówiąc, abyśmy byli przygotowani na ten moment, kiedy będziemy musieli skończyć tą ziemską pielgrzymkę. Dlatego, kochani, nawracajmy się. Mamy ku temu bardzo dobry czas, bowiem czas Wielkiego Postu jest takim czasem, kiedy musimy zwracać uwagę na nasze nawrócenie. Życzmy sobie, abyśmy byli zawsze przygotowani na śmierć, czyli byli zawsze nawróceni, przygotowani na to, że gdy przyjdzie nasza siostra śmierć, jak mówił święty Franciszek, abyśmy nie uciekali, ale cieszyli się, że spotkamy się z Bogiem Ojcem w niebie. Życząc sobie tego, niech Pan Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.